Witam Cię serdecznie. Cieszę się, że dotarłeś do tego filmu. Chcę Ci przekazać kilka informacji odnośnie współpracy z firmą O V B Allfinanz. Współpracę zaczynałem jako pracujący student w dwa tysiące ósmym roku. Przez te czternaście lat zebrałem dużo doświadczenia, nauczyłem się nowych umiejętności dotyczących sprzedaży, zarządzania zespołami sprzedażowymi. Dzięki współpracy mogłem od strony praktycznej wykorzystać to, co na studiach było tylko teorią. Dzięki nienormowanym godzinom pracy mogę realizować swoje pasje, hobby oraz mam więcej czasu dla siebie i dla rodziny. Dzisiaj młode osoby mają naprawdę duże pole manewru na rynku pracy. Są przeróżne możliwości zarabiania pieniędzy jako twórcy, streamerzy i tym podobne rzeczy. Każdy startup wymaga od nas nakładu pracy, pieniędzy i wysiłku. I jeszcze trzeba umieć się z tym przebić. Osoby w młodym wieku nie zawsze ten kapitał posiadają, a u nas możecie wystartować bez żadnego ryzyka finansowego. Jedyne, co inwestujecie, to swój czas. Każdy nowy współpracownik ma swojego partnera, opiekuna, który może w każdej sytuacji pomóc. Możliwości współpracy hybrydowej staje się dzisiaj u nas codziennością i możesz pracować tak, jak sam, sama zdecydujesz. Zacząć możesz już podczas studiów. Reasumując, po pierwsze, rozpoczęcie współpracy z O V B nie obarcza Was żadnymi kosztami. Jedyne, co inwestujesz, to swój czas na naukę, zdobywanie dodatkowych umiejętności i wiedzę. Po drugie, współpracę możecie potraktować jako swój startup, który gwarantuje Wam świetne produkty, świetnych partnerów i pomoc holdingu w uzyskaniu uprawnień bez wydawania pieniędzy. Po trzecie, każda osoba rozpoczynająca współpracę ma swojego opiekuna, partnera biznesowego, aby się szybciej rozwijał, rozwijała. A dla tych, którzy chcą poświęcić się karierze w finansach, gwarantujemy sto procent efektów. No i po czwarte, tylko Ty decydujesz, pamiętaj, gdzie chcesz być w tej firmie, jakie cele chcesz zrealizować. Z naszym modelem biznesowym jesteś w stanie osiągnąć wszystkie swoje zaplanowane cele. Pozdrawiam Cię serdecznie, Denis Wikliński.